Rok 2022 jeszcze się nie skończył, a już szaleją z kolejnym dodatkiem do przyszłego wydania magazynu LEGO Star Wars, tym razem na luty 2023 roku. Tradycyjnie każdy zostawia łapeczkę w górę, aby jak najwięcej osób się dowiedziało o dodatku do przyszłego wydania magazynu LEGO Star Wars, jak i również zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych tego typu odcinków, a dla motywacji się tam ostatnich 10 nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Aktualnie zarówno w Polsce, jak i w Niemczech wciąż jest dostępne wydanie magazynu LEGO Star Wars z mini konstrukcją imperialnego lekkiego krążownika i kolejno od 28 grudnia w Niemczech i od 10 stycznia w Polsce do sprzedaży trafi kolejne wydanie z minifigurką Luke'a Skywalkera w stroju z Hoth, którego można dorwać chociażby w tegorocznym kalendarzu adwentowym LEGO Star Wars. Ale zapewne większość z Was przyszła się dowiedzieć, jaki dodatek otrzymamy w trzecim wydaniu magazynu LEGO Star Wars na rok 2023 właśnie po minifigurce Luke'a Skywalkera. Otóż bez zaskoczenia otrzymujemy po raz kolejny pod rząd minifigurkę w postaci Bo-Katan Kryze wraz z jetpackiem oraz blasterem i muszę przyznać szczerze, ta minifigurka naprawdę mi się całkiem podoba, jeżeli chodzi o jego torsik, nóżki czy też hełm i szczerze jest zaprojektowany przepięknie i szczerze warto się zaopatrzyć w te wydanie magazynu, chociażby ze względu na to, że wyposażenie też jest niczego sobie, gdyż jak już wspomniałem, w tej minifigurce otrzymujemy również jetpacka oraz dwa pistolety lub blastery, nazywajcie to jak chcecie, a taką minifigurkę można dorwać chociażby w mandaloriańskim myśliwcu o numerze katalogowym 75316, który kosztuje katalogowo 330 zł. I warto też tutaj odnotować ciekawostkę odnośnie tego zestawu. Otóż również jedna minifigurka z tego zestawu trafiła do magazynu LEGO Star Wars i mowa oczywiście o minifigurce lojalisty Mandalorian, aka Mandaloriańskiego Wojownika, którego przypomnę w Polsce jego premiera miała miejsce 2 sierpnia. Jeżeli miałbym ocenić ten dodatek w skali od 1 do 10, no to oczywiście otrzymuje ode mnie najwyższą notę, czyli dziesiątkę. Czasami mi się uda nagiąć te zasady, dając wyższą notę niż dziesiątkę, ale tutaj chciałbym zrobić po prostu wyjątek, gdyż niektóre osoby pewnie też posiadają zestaw tego mandaloriańskiego myśliwca i też mogą się poczuć nieco urażeni tą informacją. Jeżeli chodzi o premierę, a raczej kiedy te konkretne wydanie magazynu będzie dostępne w sprzedaży zarówno w Polsce, jak i w Niemczech, to zacznijmy od naszych zachodnich sąsiadów, gdyż te wydanie ma być dostępne w sprzedaży od 28 stycznia, natomiast w Polsce jest to jedna wielka niewiadoma, gdyż przewiduję na ten moment dwie daty, mianowicie 7 lub 14 lutego. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz o treści Mandaloriański Myśliwiec. Tradycyjnie zachęcam Was do zajrzenia i zaobserwowania moich social media i widzimy się już niedługo.